Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu haul zakupowy. Kilka rzeczy kupiłam bardzo fajnych, jak była tutaj moja siostra. Wszystkie oprócz jednej są w sumie kupione przy jej wizycie. Oczywiście ona miała masę, masę więcej rzeczy, ale dorwałam fajnych kilka rzeczy i chciałabym Wam pokazać. Zacznę od rzeczy niekosmetycznych. Obie kupiłyśmy sobie śliczne szale w Primarku. Przepiękny po prostu kolor, jest szara z dodatkiem takiego pastelowego, niebieskiego, różowego i miętowego. Jest po prostu przepiękny, kosztował tylko 4 funty. Bardzo fajny w dotyku. Normalnie chyba się zacznę przekonywać do <laughs> Primarka. Majsta fajną kupiła bardzo koszulę w ogóle jeansową, no ale w moim stanie to nie ma sensu w ogóle teraz tego kupować, bo nie wiem, kiedy się w to zmieszczę. Ale szal jest przepiękny. Na drugi dzień jak byliśmy znowu, to już nie było ich na półkach, więc nie wiem, czy się tak szybko wyprzedały, czy mieli <laughs> ostatnie sztuki, ale kolor jest po prostu przepiękny i jest on bardzo duży, więc polecam to. Kupiłam sobie jedną koszulkę, teraz nie kupuję raczej ciuchów, ale byłyśmy w Hollisterze oczywiście, jak już byłyśmy w Milton i kupiłam sobie taką zwykłą koszulkę różową. Strasznie lubię, wiecie co, koszulki z tymi takimi rękawami po ukosie. Taka bawełniana, różowa, bo jaka może być inna. Myślę, że zaraz po porodzie już będzie ok, bo teraz może być troszeczkę przykrótkawa. I ona kosztowała też na wyprzedaży, ją kupiłam za chyba 7 funtów. Bardzo, bardzo lubię właśnie koszulki z Hollistera. I wiecie co, byłyśmy w TK Maxie i było masę tych, wiecie, tych wszystkich koszy takich materialnych i ja zwykle nie potrzebuję teraz, jeżeli nie szukam, no to nie potrzebuję, ale potem jak wracam do domu, stwierdziłam, mogłabym kupić, bo by mi się przydał. I był taki śliczny, że musiałam go kupić. <laughs> Taki miętowy w białe serduszka. Nie za duży, stwierdziłam, że na coś tam znajdę, może nam pierwsze zabawki małego czy coś, ale sobie wsadziłam tutaj, wiecie co, kosmetyki. Mam taką małą szafeczkę koło łóżeczka i tutaj wsadziłam sobie po prostu chusteczki i jakieś takie pielęgnacyjne kosmetyki. Może potem wykorzystam to na coś innego, ale po prostu był taki piękny ten, nie wiem, to nie jest koszyk, takie pudełko materialne, <laughs> że musiałam wziąć, kosztował 5,99, był duży wybór kolorów i w ogóle rozmiarów. No po prostu przepiękne są te pojemniki. I coś, co właśnie nie kupiłam teraz, ale kupiłam niedawno i moja siostra też sobie to kupiła. Jest to taki pojemnik na pędzle, jest to świeczka oczywiście. Szukałam czegoś większego, ponieważ wcześniej miałam takie srebrne, zresztą też na świeczkę, ale góra była taka, wiecie, zwężana i jak dokupiłam jeden więcej pędzelek, ten do podkładu, To po prostu było strasznie, strasznie na górze tutaj ciasno. Więc chciałam kupić coś większego i znalazłam taką piękną świeczkę. Ja ją kupiłam w B&M, ale widziałam też identyczne w Home Bargains, więc nie wiem, czy po prostu sprzedają w dwóch sklepach dokładnie to samo. One kosztują tylko 2,99. Świeczka jest wielka, wypaliłam sobie ją, wyczyściłam. Waniliowa, ona jest chyba o zapachu waniliowym. Przepięknie pachniała i właśnie Majsa sobie kupiła tylko srebrną. Miałam taką złotą, taką rose gold troszkę. No ale pięknie wygląda na toaletce, więc jak szukacie czegoś takiego, no to myślę, że ta świeczka świetnie będzie wyglądać. I troszkę kosmetyków. Nie za dużo takich, co tylko potrzebowałam, tak naprawdę większość. <laughs> Kupiłam kolejny raz ten podkład z Number 7, to już jest moja trzecia buteleczka z kolei. Teraz była, znaczy jest chyba jeszcze dalej fajna promocja, jedna buteleczka, druga, znaczy jeden kosmetyk Number 7, drugi za połowę ceny, więc Majsa też sobie wzięła dokładnie ten sam, ponieważ spróbowała sobie u mnie i bardzo też jej podszedł. Kupiłam znowu w kolorze Cool Ivory i to się nazywa Stay Perfect Foundation. Jestem po prostu zachwycona tym podkładem. On jest w takiej szklanej buteleczce. No rewelacyjny jest podkład i na pewno go będę wciąż kupować. On kosztuje chyba około 14 funtów, o ile dobrze pamiętam. No ale teraz się opłaca, bo można drugi za pół ceny kupić. Kolejny produkt, który kupiłam ponownie, jest to tonik do twarzy z The Body Shop. Właśnie mi się skończył, to jest ta wersja z aloesem. Bardzo taki delikatny, jeżeli coś takiego, mi się coś tutaj na brodzie ostatnio porobiło, więc potrzebuję czegoś takiego bardzo delikatnego, zdecydowanie bez alkoholu. I ten produkt się świetnie sprawdza, jestem bardzo zadowolona, mam również piankę do mycia twarzy z tej serii i pewnie też ją ponownie kupię. Więc sobie kupiłam, jak byliśmy na zakupach i on kosztuje chyba 7,50. Również w TK Maxx znalazłam te kremy do rąk z EOS. Wrzucałam Wam na Instagrama i wszyscy mówicie, że jest beznadziejny i też tak słyszałam o nim, że jest taki byle jaki. Wiecie co? Nie wiem, dlaczego jest taka straszna o nim opinia. Użyłam go kilka razy i krem jak krem. Nie wysusza, nie jest jakiś super tłusty, fajnie się wchłania. Ja wzięłam wersję ogórkową, bo ja uwielbiam zapach ogórka. Majsa sobie wzięła jakiś taki owocowy. Chciałam po prostu spróbować. Znalazłyśmy za nieduże pieniądze, bo one kosztowały 2,99, więc po prostu chciałam bardzo spróbować, bo z jajeczka EOS jestem bardzo zadowolona. Ale szczerze mówiąc nie rozumiem, dlaczego jest tak strasznie jechany ten krem, bo on <laughs> naprawdę nie jest zły. Jest jak taki, wiecie, normalny krem do rąk.
Kupiłam coś, co planowałam kupić, ale ciągle o tym zapominam i jak byliśmy z siostrą, jest taki fajny sklep z takimi tanimi kosmetykami, Body Care. I moja siostra właśnie się zapytała, czy nie wiem, gdzie może kupić te płatki na nos, wiecie, do oczyszczania tego wszystkiego. A ja właśnie jakiś czas już szukam <laughs> tego, bo właśnie coś mi na nosie strasznie mam tych dużo czarnych kropeczek i ciągle zapominam o tym produkcie i właśnie w tym sklepie można je kupić bardzo tanio. T-Zone Skincare Nose Pore Stripes i one kosztowały funt 49 za 8, bo tu jest akurat 33% extra free, więc normalnie jest 6 tych pasków, więc fajnie, jak sobie będę robić maseczkę, to sobie również to nałożę. Mam nadzieję, że zadziała, bo już dawno, dawno ich nie używałam. Kupiłam Batiste, bo jak może oglądaliście mój filmik, nie poprzedni, tylko jeszcze poprzedni, z bublami, to pokazywałam tam ten nowy Batiste 2 w jednym z odżywką, który był beznadziejny. I to wiem, że nie tylko u mnie, fokusowana też Ania robiła filmik <laughs> specjalnie o tym produkcie, jak strasznie przetłuszcza włosy. I musiałam sobie kupić po prostu zwykły Batiste, żeby mieć w domu, jakbym potrzebowała, wiecie, taki emergency. I tu jakiś nowy wyszedł, znaczy chyba nowy, bo jeszcze go nie widziałam. Natural and Light Bare, więc taki bardzo naturalny. Jeszcze go nie użyłam, moja siostra go raz użyła. Mi mówi, że jest ok, więc mam nadzieję, że będzie ładnie pachniał. Jak coś, to będę chyba wracać do tych moich ulubionych. Ten tropikalny i czereśniowy zdecydowanie były moimi ulubieńcami, jeżeli chodzi o zapach, ale ja bardzo lubię te szampony. I ostatnie dwie rzeczy chciałam Wam pokazać szybko, dwa żele pod prysznic. Wiem, że mało ekscytujące, ale są takie fajne. Obydwa z Palmolive. Dawno nie kupowałam nic z tej firmy, ale to jest wina mojej siostry. Stałyśmy przy kasie w Superdrugu i mówi, że muszę to powąchać, bo one super pachną. I są trzy chyba rodzaje. Dobrze powąchałam jeden, bo inaczej bym pewnie kupiła wszystkie trzy. Chocolate Passion, one były teraz na promocji, są na promocji za chyba funt 49 i pachnie po prostu obłędnie, taką czekoladką. Ja uwielbiam takie przesłodzone zapachy żeli pod prysznic. A jak byliśmy teraz w Tesco na zakupach, to zobaczyłam jeszcze te i tu jest jakiś owocowy, też przepięknie pachnie i on ma drobinki peelingujące i on kosztował 90 pensów, więc tym bardziej jak widzę coś fajnego, nowego, ładnie <laughs> pachnącego, to zawsze biorę, bo po prostu żeli nikt nie za wiele w domu, bo to naprawdę schodzi jak woda. No i tyle moich zakupów. Niedużo, ale takich fajnych. Myślę, że sobie uzupełniłam zapasy wszystkiego, co mi brakuje. Wiecie co, już tak myślę przed porodem, żebym miała wszystko w domu, bo nie wyobrażam sobie wysyłać Adama, żeby mi coś kupował, chociaż pewnie i tak będę siedzieć w domu i nie będę się malować czy coś, ale Wolę mieć, wiecie, zapasy, cokolwiek, wiecie, że żeli pod prysznic, takich rzeczy, lubię mieć zapasy i wszystko, żebym miała w domu, no i tak. <laughs> Muszę sobie jeszcze tylko dzisiaj jadę zaraz na zakupy spożywcze i chcę sobie jeszcze popatrzeć na korektor, bo mi się kończy korektor pod oczy i myślę o tym z chyba Maybelline, taki z gąbeczką. Albo zobaczę jeszcze, czy Bourjois tu jest, bo widziałam, że Ania pokazywała nowy z Bourjois, jaki sobie kupiła korektor. Beauty Starlet, przed chwilą oglądałam właśnie filmik i zobaczę, czy może to jest. No, ale tyle. Dajcie znać, co sądzicie o tych zakupach. Czy ta świeczka nie jest przepiękna po prostu teraz na pędzelki. I teraz mi się zmieści <laughs> jeszcze więcej, jakbym za czasem przypadkiem potrzebowała jakiś nowy pędzelek. No i tyle. Dziękuję ślicznie Wam za oglądanie. Życzę Wam udanego dnia, słonecznego. U nas dzisiaj jest strasznie brzydka pogoda, ale co tam. Życzę udanego wszystkim dnia i do zobaczenia w moim kolejnym filmiku. Pa, pa!